I witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Bartek, a to jest kolejny odcinek z naszego ulubionego trybu na Robloxie. Tryb nazywa się, proszę państwa, Farming and Friends. I dzisiaj po raz kolejny będziemy sobie przeżywali, miejmy nadzieję, bardzo ciekawe przygody na naszym ulubionym właśnie trybie na Robloxie. Także nie mogę się doczekać właśnie, co dzisiaj ten dzień przyniesie. A przyniesie, proszę Państwa, takie oto rzeczy, bo ogólnie sobie zaplanowałem właśnie ten odcineczek następująco, że dzisiaj będę chciał przyprowadzić do naszego gospodarstwa nowe zwierzaczki, a mianowicie będą to krówki. Także dzisiejszy odcineczek można powiedzieć, że to będzie taki malusieńki kroczek do tego, aby w przyszłości po prostu zająć się produkcją mleka czekoladowego. Tak to można ogólnie, proszę Państwa, właśnie nazwać ten odcineczek. Także dzisiaj, proszę Państwa, tym się będziemy na odcineczku zajmować. Ale oczywiście oprócz tego, bo żeby nasze krówki po prostu sobie przenieść i z nich po prostu zarabiać, potrzebujemy kupić kilka sprzętów. I właśnie, proszę Państwa, tym się na samym początku będziemy zajmować. Ale oczywiście zanim ruszymy z kopytem, to również Wam pragnę przypomnieć, że jeżeli taki odcinek Wam się spodoba, zostawcie tradycyjnie łapkę w górę, komentarze właśnie pod filmem oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, to subka, by być na bieżąco z materiałami. A ja już w takim razie nie przedłużam i lecimy, proszę Państwa, z tym koksem, bo przed nami naprawdę jest dzisiaj bardzo dużo roboty. Także tak, na samym początku przejdziemy sobie do zakładki przyczepy i będziemy sobie musieli znaleźć coś, co umożliwi nam przewóz krów. I teraz pytanie dnia, co to może być? Bo małe zwierzaki to rozumiem, że to są bardziej pod kury, nie? Także chyba musimy znaleźć sobie coś albo na duże zwierzaki, albo na średnie zwierzaki, czyli taką oto chyba przyczepę trzeba będzie kupić. Niestety jest to przyczepa na poziom trzeci, także prawdopodobnie jeszcze mnie w tym momencie będzie czekało również kupienie nowego pojazdu. Więc dzisiaj chyba troszeczkę kasy stracimy, szczerze powiedziawszy. Ale dobra, dla krów, nie? Mam nadzieję, że to się będzie opłacało. Że nie kłamaliście i naprawdę produkcja ogól-, ogólnie mleka szybko się zwróci. Dobra, także kupimy sobie na starcie przyczepę. A nie mogę kupić, bo muszę kupić yy, pojazd. No dobra, także pojazd poziomu trzeciego. Yy, także przejdziemy sobie jednak do zakładki ciężarówki.
Damy sobie poziom trzeci i musimy zakupić chyba ten pojazd, czyli R T dwieście za prawie trzydzieści tysięcy, ale ja dzisiaj kasy stracę. Na szczęście, jak widzicie sobie w prawym gór-, górnym rogu troszeczkę sobie kaski pozarabiałem. Także mam nadzieję, że mi starczy, nie? Naprawdę liczę na to, że ogólnie mi tych pieniędzy po prostu starczy. Ale dobra, także kupujemy sobie, proszę Państwa, nowy pojazd za dwadzieścia dziewięć tysięcy. Prędkość ma trzy i pół na pięć, także przewóz powinien być bardzo, bardzo szybki, albo ogólnie dostanie się z miejsca na miejsce, nie? Także okej, kupujemy właśnie ten pojazd. Dobra, także pierwszy zakup w dzisiejszym odcineczku już został dokonany. Teraz wracamy sobie, proszę Państwa, do zakładki z przyczepami i kupujemy na poziomie trzecim przyczepę dla zwierząt średnich. I mam nadzieję, że to jest dobra przyczepa, że nie będę musiał ogólnie czegoś innego kupywać, nie? Także liczę po prostu na to, że kupuję dobre rzeczy, bo będzie źle, ale dobra. Także kupujemy. I w tym momencie prawdopodobnie mamy już yy, wszystko, żeby nasze tutaj krowy przenieść, nie? Także w tym momencie właśnie już się za to zabieramy. Także wsiądźmy sobie do naszego nowego pojazdu i przy okazji go sobie tutaj również sprawdźmy, ale zanim to jeszcze nastąpi, to ja może sobie nasz stary pojazd sprzedam, bo wiecie, troszeczkę trzeba mm, tych, tych pieniążków nadrobić. Także sprzedam sobie ten pojazd za czterysta coinów. Ale to się nie zwróci zbytnio. I mam nadzieję również, bo możecie ogólnie w komentarzach pod tym filmem pisać, czy lepszy pojazd jest w stanie przenosić levelowo te niższe ogólnie rzeczy, typu właśnie pod pole na przykład, nie? Albo te słabsze przyczepki, także możecie ogólnie to pisać. Mam nadzieję, że nie będę musiał znowu tego pierwszego pojazdu właśnie dokupywać przez to, że na przykład poziom trzeci nie obsługuje przyczepy na poziomie pierwszym, nie o to mi ogólnie chodzi. Także okej. Więc może sobie jeszcze przy okazji kupmy troszeczkę ym, tutaj jeszcze pokarmu. A, nie kup, tak zapomniałem oczywiście, że zapłacić, no typowo, no. Typowy Bartek, wychodzi, nie płaci. Znaczy, ja tak, żeby nie było, ja tak w realu nie robię, nie? Ale w grze to in, co innego to już jest. Ale w grze co innego. Także okej. Czasem się zapomina po prostu człowiek. Także kupmy sobie. Mam nadzieję, że na kilka krówek mi starczy, bo w tym momencie mam pięćdziesiąt osiem tysięcy. No i znowu zapomniałem kupić. No, Bartek, skup się. Skup się, debilu, bo jest tobą źle. Jak wychodzisz i nie płacisz. Naprawdę. Co ty tym widzom pokazujesz?
Co ty tym widzom pokazuję na tym kanale? No po prostu bezczelny typ ze mnie, nie? Dobra, także kupmy sobie jeszcze może jedno. Jeden pokarm. I po, będziemy mieli dzięki temu całą przyczepkę, nie? Także powinno być ok. I za chwilę ogólnie zajmiemy się właśnie tymi nieszczęsnymi krowami. Także dobra. No teraz tak. Jak to się ogólnie robiło? Chyba tutaj, nie? Chyba tutaj się wjeżdżało i po prostu szło się do sklepu i te krowy chyba kupywało. Taką mam ogólnie nadzieję, że tak to właśnie wygląda. Mam również nadzieję, że o niczym nie zapomniałem, nie? Że nie będę musiał w trakcie odcinka, nie wiem, wracać gdzieś, bo o czymś zapomnę. Chociaż pewnie tak będzie właśnie to wyglądało. Dobra, także krówki. Informacje o krowach. cztery i pół tysiąca za jedną krowę. No to chyba tak... Hmm. Teraz pytanie, ile tych krów na start kupić? Bo tam ogólnie w naszej... E, w naszej, w naszej... Boże, jak to się nazywa? W naszej stodole mamy miejsce na dwanaście krów, nie? Także może kupmy sobie na starcie tak z... A! Ja mogę maksymalnie dwie krowy teraz kupić. Aha, to będę musiał zasuwać w tej weftę, żeby po prostu kilka innych... Czyli będę musiał zasuwać w tej weftę, żeby dokupić pozostałe krowy. O, no nie fajnie. Trochę nie fajnie, no ale no cóż. Cóż poradzić, nie? Cóż poradzić. Ale tak myślę, że chyba na start tak z... Nie wiem, z sześć krów może? A potem po prostu jak już one się zwrócą, to dokupić pozostałe, tak samo jak było z kurczakami. Chociaż szczerze powiedziawszy, z kurczakami też ogólnie chcę sobie dokupić pozostałe. W sensie, że po prostu po bokach chciałbym sobie dodatkowe kurniki kupić. I dzięki temu właśnie mieć tych krów, znaczy krów, Boże, tych kur troszeczkę więcej, nie? Bo duża ilość ogólnie jajeczek szybko się zwraca i to też jest mega fajny zarobek. Także będę korzystał chyba i z krów, i przy okazji właśnie również z kur. W dalszym ciągu, żeby po prostu stać się mega bogatym, nie? Dobra. Także tutaj już jesteśmy na miejscu. I teraz jeszcze tak, zanim ogólnie nasze krówki wprowadzimy, przydałoby się jeszcze dokupić jedną ważną rzecz, a mianowicie zwierzęta i podajnik. Bo jak to tak? Przecież nasze krówki nie mogą chodzić głodne, nie? I umieścić je mniej więcej może gdzieś tutaj. Tak z cztery podajniki ogólnie myślę na start. Chociaż nie, dobra, pięć kupimy.
Tak chyba pięć powinno w zupełności wystarczyć. Jeszcze oczywiście sobie tutaj wypakujemy pokarm. Gdzieś może zostawię go, nie wiem, tutaj na razie. Na razie nie mam ogólnie dla, dla tego miejsca pomysłu, gdzie to postawić, także postawmy to może na razie tutaj gdzieś z boku. Miejmy nadzieję, że nie, nie będzie to zbytnio naszym krówkom tutaj przeszkadzało. No, mogę to wziąć? Dziękuję. Okej. Więc co? Chyba to wszystko, jeżeli, jeżeli chodzi właśnie o e, przyjęcie naszych krówek do naszego gospodarstwa, nie? Chyba nic więcej nie potrzebuję. Jeszcze ogólnie możecie, proszę Państwa, napisać w komentarzu pod filmem, co muszę kupić, aby mleko sprzedawać, nie? Bo tutaj ogólnie widzę, że coś tutaj można mieć. Tylko nie mam totalnie pojęcia co, także możecie ogólnie pisać właśnie, co jeszcze potrzebuję, aby po prostu yy, zacząć na tych krowach zarabiać, nie? Albo w sumie może, może zobaczymy sobie w sklepie za chwilę, by was tak... Możemy w sumie zobaczyć w sklepie, co jeszcze potrzeba. Może samo się znajdzie, nie? A jeżeli nie, to ogólnie piszcie w komentarzach pod filmem, co ja potrzebuję jeszcze, żeby <clears throat> tutaj po prostu rozkręcić ten biznes, nie? Także dobrze. I teraz pytanie, jak to się ogólnie te zwierzaki wypuszczało? Yy, wyjdź z pojazdu, przełącz drzwi. O, dobra, wychodzą, patrzcie! Ej, patrzcie, krówki wychodzą, ale pokcza, mamy to, widzowie. Ogólnie chyba te krówki jeszcze są troszeczkę nie swoje, dlatego taką mają smutną minkę, ale powinny za chwilę się chyba do nowego miejsca przyzwyczaić, nie? Także fajnie, mamy nowe krówki, proszę Państwa, mamy nowe krówki. Także rozpoczynamy pomalusieńku, miejmy nadzieję, dobry biznes, nie? Ale okej. Także myślę, że jeszcze na sam koniec tego odcineczka, bo tylko dzisiaj właśnie zaplanowałem sobie przyprowadzenie naszych kurek. Znaczy, Boże, kurek. Co ja mam z tymi kurami? Yy, naszych krówek. A w następnym odcineczku będziemy sobie właśnie, podejrzewam, że już się uczyć bardziej mechaniki, która właśnie posłuży nam do sporego, miejmy nadzieję, zarobku. To sprawdźmy jeszcze, proszę Państwa, ten właśnie, tą właśnie przyczepę albo pojazd, dzięki któremu będziemy mogli sobie te mleko sprzedawać, nie? Tak na szybkiego możemy to sobie w sumie sprawdzić. Także jeszcze sobie tam podjedźmy i będziemy, proszę Państwa, już ten odcineczek pomalusieńku, myślę, że kończyć. Ale przy okazji jeszcze, bo również Daliście mi właśnie komentarze pod poprzednim odcineczkiem. Także myślę, że sobie jeszcze na sam koniec możemy wasze komentarze również przeczytać. Żeby nie było, że zapomniałem, nie? Bo nie zapomniałem, spokojnie. Także Magiczny napisał mi taki oto komentarz, że można mieć maksymalnie trzydzieści dwa zwierzęta, chyba że wykupi się premium. Jeden bar do nich wystarczy. I teraz pytanie, czy twój komentarz odnosi się tylko i wyłącznie do krów, czy do ogólnie zwierząt, czyli po prostu kury, kurcza... Kury, kurczaki, Jezus Maria, Bartek, naprawdę jesteś debilem. Yy, kury, krowy, świnie i tak dalej, nie? Także możesz ogólnie właśnie napisać w komentarzach pod filmem, bo jeżeli ogólnie można posiadać trzydzieści dwa krowy, to by było troszeczkę bardzo takie O P gówno, nie? Bo skoro mleko czekoladowe, mm, skoro mleko czekoladowe właśnie jest takie mega opłacalną rzeczą, to by było takie trochę głupie, nie? Bo każdy mógłby po prostu sobie yy, na początku te krowy zainwestować, potem to mleko czekoladowe i po prostu kasa tak by się, kasa tak oby leciała, nie? Także możesz ogólnie właśnie mi w komentarzu tą swoją myśl bardziej rozwinąć. Także proszę Państwa, ostatnią rzeczą, jaką sobie dzisiaj sprawdzimy, to właśnie czy jest coś do przewozu mleka naszego tej ulubionego. Także musimy sobie wejść w przyczepy. No jest mały transport płynów, tylko teraz pytanie, czy to jest właśnie to. Także ja tego nie będę jeszcze kupywał i poczekam po prostu na wasze komentarze pod filmem, nie? Czy to jest ogólnie ta rzecz, czy może co innego mam kupić? Bo tutaj jeszcze chyba może być co innego, nie? Także piszcie śmiało w komentarzach pod filmem, co ogólnie muszę kupić. Bo na przykład jeszcze mamy sobie taką oto ciężarówkę, też do płynnej, do płynnych ogólnie cieczy. Także napiszcie, czy właśnie yy, ciężarówka oraz ta przyczepa to jest właśnie do mleka i co się bardziej opłaca. Czy taką właśnie sobie ciężaróweczkę, czy po prostu taki oto, taką oto właśnie przyczepkę, nie? Także piszcie właśnie śmiało w komentarzach pod filmem, aczkolwiek w tym odcineczku to by było już, proszę Państwa, na tyle. Także dzisiaj zrobiliśmy malusieńki krok do mleka czekoladowego oraz potężnych ogólnie pieniążków w przyszłości, miejmy nadzieję. Także jeżeli taki odcinek Wam się, proszę Państwa, spodobał, zostawcie tradycyjnie łapkę w górę, komentarze właśnie pod filmem oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, to subka, by być na bieżąco z materiałami. Ja się będę ogólnie już w tym momencie z Wami żegnał. Także życzę Wam miłego dnia. Dziękuję oczywiście za oglądanie tego odcineczka. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć, no i pa pa.